Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj będziemy grali Brawl Stars.
Tak, dzisiaj gramy Brawl Stars, wyzwanie mistrzowskie, ale zanim zaczniemy, to macie jeszcze konkurs związany z koszulkami, mhm. Jeśli chcecie wziąć udział i wymyślić swoje hasło na naszą koszulkę. I, a drugi konkurs y, nazywamy Pana Szeregowca, więc jeśli chcecie wygrać taką maskę jak ta, to musicie wymyśleć nazwę dla naszego szeregowca.
Tak. Tak.
A my zaraz zaczynamy i gramy w Brawl Starsa.
Tak.
Zobaczymy, jak nam pójdzie wyzwanie mistrzowskie.
To.
Okej, to lecimy. E, ja otworzę sobie najpierw sklep. Co jest za darmo? Za darmo jest Bo.
Bo. Punkty do bo.
Bo jest za darmo. E, za trzysta pięćdziesiąt mogę mieć mitycznego e, tego zadymiarza. Ciekawe jakiego chodzi, bo mi tylko brakuje jednego, więc mogę kupić sobie kiełka tu i tu, w dwóch miejscach. No ale nie mam nic kasy, więc wychodzę. Mam jedną skrzynię, w której też nic nie mam.
Nie ma nic. <laughs>
Oczywiście. Okej, gramy wyzwanie mistrzowskie. Możemy zaczynać. Pierwszy raz gramy wyzwanie mistrzowskie, bo zawsze ja zapominałem o, o wyzwaniu mistrzowskim, więc nigdy nie grałem.
Ja tylko raz. Ja tylko raz zagrałem kiedyś, ale przegrałem.
My zobaczymy, jak nam pójdzie.
Albo że ja pierwszy raz.
Dobra. Musimy co? Najpierw co to jest za ten? Zbiór klejnotów, tak?
Klejnoty. Patrz, co się dzieje. My to wygramy, bo ja mam soczek.
Dobra, stój na środku, stój na środku, stój na środku, stój na środku.
Ja mam soczek, jak ja kogoś zabiję.
Stój na środku, stój na środku, stój na środku, stój na środku.
Ja jak kogoś zabiję, to dostaję soczek.
Stój na środku, stój na środku.
Ej.
Poczekaj, oszczędzaj ten. Oszczędzaj, oszczędzaj.
Jak kogoś zabiję, to dostaję soczek. Naprawdę.
No, super, teraz sam zostałeś. I nam wszystko zabrali.
Soczek mi zabrał.
Twój soczek. Który na to najwięcej zabrał?
E, ból.
No to gdzie tam idziesz? Chodź tutaj na środek.
Chcę złapać bóla. Tu jest!
No i co, złapałeś go?
Nie. Idę go.
Mhm, już mają dziesięć, super.
O, nieprawda? O, patrz!
No i co zebraliście? Kto zebrał?
Ej, ja i... E,
Uciekaj, uciekaj. No zabieraj, zbieraj, uciekaj, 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 uciekaj.
gdzie?
Uciekaj. Uciekaj, stój. Dobra, jest, udało się, ledwo, ledwo. Udało się.
Ej, widziałeś? Użyłem ulta i jak było e, ten zaśmianie Franka, to wtedy mi się automatycznie włączył.
Nagroda zwy- za zwycięstwo numer jeden.
Dobra, lecimy dalej.
Ja mam już dwa big boxy.
Co tu w ogóle jest? Aha, mamy tak, do, zbiór klejnotów trzy razy, później zadymę, nagrodę, napad, oblężenie. No najgorzej będzie z napadem.
Na, na, najgorzej jest z oblężeniem, bo ja tam nie w ogóle nie umiem grać.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Będzie, będzie trudno na oblężeniu.
Mi się wydaje, że my i tak nie, nie przejdziemy nawet klejnotów, a co dopiero oblężenia i napad. Więc piszcie w komentarzach, komu się udało przejść całość. Całe wyzwanie mistrzowskie.
Tu, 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 tu.
Stój tutaj, czekaj. Będziemy się tu kampić.
Chcesz piosenkę puścić?
Nie, no tak, specjalnie.
Piosenkę chcesz?
Chodź tu, chodź, chodź, gdzie idziesz tam? No widzisz właśnie i tak tracimy punkty.
Ja cię, bo nie, nie. Piosenkę puszczam, żeby życie mieć. I teraz mi się ładuje życie.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Kurde, nie tego, co chciałem. O nie, o Boże. Kurde, myślałem, że szybciej myślę. Weź jakąś postać, dobrze zrobię. Nie, widziałem. To nasze złoto.
No i oni przejęli środek i już będzie kiepsko.
Uciekamy. Chodź.
Nie, no zabili mnie, no. Nie zabieraj. Nie. Dobra, jest. Dawaj, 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 dawaj.
Idę mu pomóc.
Chodź, dobra, niech on się kryje, a my będziemy ten. No ale czemu teraz to? Zginął. Wszyscy zginęli, tak, no i super.
Kurde! No nie. Już przegraliśmy. A możemy tylko cztery razy przegrać. Więc jest...
Tarę bierz, tarę.
Dobra, raz przegrałem.
Co ty tam robisz?
Gram.
No i przegraliśmy. Czekamy, bo kolega musi tu sobie wybrać. W końcu udało mu się wybrać.
A ty coś cisz.
Kazałeś mi najpierw podgłosić.
Nieprawda, ale kazałem ci zmienić postać.
Jesteśmy w lesie. W prywatnym lesie, więc możemy tutaj przebywać.
Bum, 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 bum.
Bo wiecie, że w lesie nie można być.
Takim nieprywatnym.
Takim nieprywatnym. A my jesteśmy w prywatnym lesie, więc tu możemy siedzieć. Weź ten klejnot i uciekaj. Poczekaj, aż ci się życie naładuje. Poczekaj, poczekaj.
Oby się niech życie naładuje.
Uciekaj, uciekaj. No nie uciekłeś pewnie. No wiedziałem.
No bo musi, musi wziąć Nitę, bo ona jest zła, bo ta, bo Ems jest słaba na to.
Nie jest słaba Ems.
No ta, mhm.
Dobra jest Ems. No a to przecież ty zginąłeś, a nie ja.
Tak, ale ona jest słaba, bo Nita...
To ty zgi... Ale ty zginąłeś, nie ja.
A widziałem, a widziałeś co Nita...
Ty zginąłeś, nie ja.
No patrz, co mi się robi!
No ale to... No to to weź miśka. To ty zginąłeś, nie ja z klejnotami.
Mhm. Powinieneś mi się odwdzięczyć, że, że, że brałem wszystkie klejnoty.
Gdzie jesteś?
W krzakach. No gdzie?
Masz szczęście, że zabrałeś wszystkie klejnoty. Kamera mnie dobrze złapie?
Patrz, byłem najlepszy! Byłem najlepszy!
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Lecimy pod trzecie zwycięstwo.
Wiecie to.
A ja sobie tworzę tą dużą skrzynkę jednak. Dwie nawet mam. No to otworzę sobie.
No dwie.
Trzy.
Nic nie ma.
Klejnoty. Znaczy gemy. I...
Pusto. Jak są trzy, musi na początku postać. Tak jak mi wylosowało z małej skrzynki i dużej.
Dobra, lecimy, lecimy. Lecimy, lece, lecimy, lecimy, lecimy.
Tak jak mi z małej skrzynki yy, i dużej. Musi być od razu postać.
Zobaczymy, jak teraz nam pójdzie. O, problem z zasięgiem, super się zaczyna.
A mi nie. Ja mam wszystko dobrze. Pod kątem. Aha, dobra, lagi są. A ty... O nie, Nita. Bo ty wy zaraz giniecie. Bum, bum. A to tam.
No i co tak, panie Nitą? Porobiłeś?
Możesz ty Nitą, bo ty, bo ty ma prawie cały czas Nitą grasz.
Ja gram, ale wolałem teraz.
Wolę Emis, wolę Emis. Już taką bąbelką. Muszę chociażby nabić ulta. O, dobrze.
Patrz, jak to robi.
No ja, znaczy, ja porobiłem, ja porobiłem. Bierz te i uciekaj do bazy, uciekaj do ba...
Nieprawda.
Do bazy. Znaczy nie, nie rób nic innego, tylko uciekaj do bazy. Ja mam laga internetowego.
No właśnie widzę.
No nic nie mogę robić.
Naprawdę? Nie widziałem.
Naprawdę.
Kurde! Najgorszy moment. Niech się miśki biją. Mój na pieprze. Bo mój jest ekstra.
Mam laga internetowego.
A u mnie nie masz. U mnie byś...
No jest lag.
O!
Super. Super, bo ja nie mogę do tego dojść.
Dobrze.
Nie ma, nie, nie mogę nic robić.
Nie te wziąć.
No nic nie mogę robić.
Nieprawda. U mnie...
No zobacz, ale ja nic nie mogę się robić. No chodzę sobie i...
Przez ciebie przegraliśmy.
No nic nie mogę robić, no ale zobacz, nic nie mogę robić.
Przez ciebie przegraliśmy.
Nic nie mogę robić.
Przez ciebie.
Nic nie mogę robić.
Cieniasie.
No ale nic nie mogę robić.
A przy... ty jesteś i tak cienias.
Internet sobie zmieniam.
Cienias jesteś. Cienias.
Czy przegrana dzięki mnie?
Kurde, mogłem wziąć Gina, bo on leczy.
No, no właśnie, mogę wziąć Gina. Gra Ginem, ale grał sobie o postać, którą w ogóle prawie nie gra.
A teraz jakoś dużo bije ten pokój. Nie chcę zmienić tematu, ale ten pokój jakoś teraz dużo więcej bije niż, niż przedtem. Chcesz leczyć. Kurde, też mam lagi, ale dobra.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Mamy pięć, mamy pięć, ale już nie mamy pięć.
Chcesz się... Ale mamy dwa.
Dobra, zbiorę to.
Czekaj, naładuję ci życie.
Jezu, ten tik.
Proszę. Nie idź, nie idź, chodź tu, chodź tu!
No nie mogę, no!
Muszę teraz ciebie leczyć.
Nie! O! Brakuje nam jednego i wygramy. Dobra, chodź! Ty idź po to! Idź po to i chodź.
No weź ty najwięcej, weź ty najwięcej. Weź to dziesiąte.
Wziąłem. Cztery, trzy, dwa, jeden. Harmonia!
W ostatniej sekundzie. Co to?
Tak, tak. Tak.
Dobra. Nyguś do nas dołączył.
O, Negu ma właśnie wiesz, że
Dobra, otworzymy skrzynkę.
nie masz nic.
No dawaj, dawaj. Dobra, lecimy. Ptak się zaplątał, nie może wylecieć z krzaków, znaczy z drzew.
Później po odcinku go ten weźmiemy i uratujemy go.
Tak, weźmiemy na, na trzecie, trzecie, na trzecie piętro drzewa wejdziemy, budynku.
Uratujemy go. I to już jest straszne.
Nie wejdę tak wysoko na drzewo, chyba że ty wejdziesz.
Ja no ja umiem wejść. A ja nie lubię ptaków.
No, no to uratujemy go, jak ty nie lubisz ptaków.
A ty kurde nie umiesz. Co? O nie, oni mają to. O dobrze.
Nie, co ja zrobiłem?
No chodź El Primo, chodź, chodź, chodź tu.
Co tu się stało? O Jezu, moment. Jezu. Dobra. Nagrywanie mi się zatrzymało, już leci cztery, pięć, sześć. Ty idziesz razem z tym El Primo?
Ale biję go, ale mi się ładuje. Leczymy się, chodź. Chodźcie moje ptaszki. Brońcie mnie. Przed niebezpieczeństwem.
No, strzelaj. Strzelił sam sobie.
On sobie sam sobie.
Sam sobie strzelił.
Ale pokazał, że ja strzeliłem. Czyli jestem prosem.
Tak. Dobra, idź z tą piłką.
Pa, i teraz drugiego gola.
No idź, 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 ja cię będę bronił.
I patrz teraz.
No idź, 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 idź. Idź. Ale że strzelił. Ja jestem w bramce, nie wiem jak się tam znalazłem.
No bo go, bo ten, bo El Primo ma gadżet ten, że, że ten, że leci do tyłu.
Teraz musimy to obronić. To się skup na obronie.
O, gdzieś piłka?
Nie!
Ja cię święty Maryjo.
Poczekaj, chodź tutaj koło mnie, chodź, chodź. Przy, trochę powoli pójdziemy, nie spiesz się tak, chodź.
Ale to mój i tak szybko biega.
Chodź, chodź, chodź tutaj w prawo, chodź tu w prawo, tu w prawo.
Dobra, i tak samo jak zrobił. Musi sobie wbić, proszę. Pa, jaki, pa, jaki prosym.
No tak, tak.
Teraz tylko, kurde.
Po co sobie go przyciągłeś?
Tam chciałem bitę. Żeby go trochę obić.
Wszystko, o, wygramy.
Biegnij szybko tam, żeby pomóc mu.
Ale wygramy już to.
Mhm. Jeszcze nie jest wszystko.
W cztery sekundy oni chcą strzelić bramkę, patrz.
No, fartem, fartem, fartem.
Fartem, ja jestem koksem.
Fartem strzeliłeś gola.
Ja, ja, ja jestem koksem.
Fartem strzeliłeś gola.
Ja jestem, ja nie, bo ja jestem koksem.
A skąd wiesz?
Bo, mi, bo pisał na drugim koncie. Jak tu był i ktoś go wywalił, albo sam wyszedł. A bo on wygrał na, na tamtym koncie, a na tym koncie jeszcze chyba nie grał. Ale chyba grał Frankiem. A, dobra, on ma. On ma to więcej życia.
<laughs> Jeszcze nikt nie po piłkę nie dotknął nawet.
Nie, Kościotrup dotknął, tylko że poszedł tam. No patrz. No ej, prawda, nikt nie dotknął piłki.
Nie.
Nie, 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 oh my god, oh my god.
<clears throat>
Bum, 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 bum. I see, bum, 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 bum.
Gdzie ty się tam chowasz po bokach?
Bum, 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 bum. Ale sobie go przyciągnąłem.
Nie, co ja zrobiłem? Włączyłem sobie ulta tego niepotrzebnie.
Strzelicie gola?
Nie.
O nie. Dzwońcie to. Kurde, użył ulta. Chodź za mną. Ja cię będę leczył. Chodź za mną!
No, no to, no, ale to działa mi za to, jak ty jesteś do bazy polazłeś.
Nieprawda. Chodź tu.
Jezu, jakiś robal mnie goni.
Gdzie, gdzie?
Gdzie jest ta piłka w ogóle? Bo ja ją chyba straciłem.
Ja ją mam.
A ty ją masz.
<laughs> No bo ty mi podałeś.
Naprawdę?
No, nie widziałeś?
Nie.
Pa, wygramy to!
No nie! Strzelać! No jest.
Jest!
Jest jeden jeden, jak wygra.
osiemnaście sekund.
O, wygramy to.
No, będzie remis. Znaczy będzie jeszcze dogrywka.
Mm. Jeszcze nikt nie dotknął piłki, dziwne. A nie.
Nie.
Fartem! Podaję. I Kościotrup e, strzela dwa gole.
Jest. Dobra. Lecimy następne.
Nie, to nieprawda. Pięć big box.
Jezu, dwie skrzynki mam do otwarcia.
No to otwieraj.
A na koniec otworzę.
Jak taki jesteś, no to ja...
Na koniec zadymy.
Ja, ja robię kolejny opening. czterdzieści skrzynek i dostanę znowu trzy postacie.
Tak, trzy postacie.
Jak dropnę mi jeszcze jedno. O nie, myślałam, że ja jestem Ems. Wiecie. Ole! Gimnastycznie. O!
Coś ty zrobił. Po coś ty tylko przyciągnął? I gol mamy. Dla nich.
Nieprawda, bo kościotrup jeszcze jest. Ja...
Co tu się dzieje? Kto tam?
O, kościotrup gdzie? Ty!
No co, zginąłem, no.
No mogłeś kopnąć tam dalej.
No gdzie mogłem kopnąć dalej?
Mogłeś kopnąć. Bo tam miałeś jeszcze szansę. A ty kurde...
Ty też miałeś szansę nie zginąć.
Nieprawda? Nie miałem szansy nie zginąć.
No i co? Nie macie, zginąłeś, nie macie, nie ma cię w grze w ogóle.
Bo, bo wtedy zużyłem wszystko.
Gdzie jesteś?
Kto? Kogo? Kościotrup. Dawaj! Jest! Chociaż kościotrup daje radę.
<laughs> Tak, gdyby nie kościotrów, to byśmy tu już siedzieli w majtkach, ten... Z rękami w majtkach. Nie, znowu ulta wykorzystałem. No dawaj, dawaj. Oleś ty dał.
Ole! No dawaj, masz piłkę, kopnij ją.
No co ty nie, nie powiesz?
Kopnij ją do poko, wtedy zabijesz go. Tak!
Będzie tam gol? Będzie gol?
Będzie, bo kościotrup, nie!
Jest.
Wygraliśmy zadymę, jak to możliwe?
Jest. Nie, <laughs> wygraliśmy zadymę, to jest największy nasz sukces.
Tak!
Nagroda za zwycięstwo numer sześć. dwieście tych dostałem.
Ja też. No i?
A mogę coś kupić?
Ja mogę Piperkę.
No ale żebym sobie kupił po dziesięć tysięcy. Ale otworzę sobie dwie skrzynki.
Tak? A mówili, że na koniec.
A teraz, na koniec zadymy.
O!
O! Gadżet! Do super totema mam, do Bo.
Czyli będziesz mógł automatycznie ten. Yy, no.
O, wylazł kościotrup.
No. Idziemy chyba na drugie konto. Będziesz mógł automatycznie dawać im. Yy, będziesz nam dawał automatycznie yy, ten ulta.
Dobra, dawaj, bo kościotrupa chyba nie ma.
A jak przejdziemy?
Nie ma szans.
A jak przejdziemy, to co?
Nie ma szans. To ja robię tu fikołka.
A jak... <laughs> No to zrobisz fikołka, jak się postaram.
Jak my to przejdziemy, to robię fikołka.
W tył.
I się gole na zero.
Nie, musisz, musisz różowe. Goli, goli, goli.
Głowę na zero.
Dobra, głowę na zero. Patrz, Piperka to jest słaba jednak.
Ale mówię, jak całe przejdziemy, nie to tylko. Bo nagroda to jest łatwa.
Aha. Nieprawda. Nagroda jest trudna.
Znaczy i tak nie przejdzie. I tak nie przejdzie.
Nagroda to, to jest druga moja najgorsza gra, wiedziałeś?
A, super. To super wiedzieć, że gramy twoją najgorszą, twoją najgorszą drugą grę.
Kurde, Pipera. Bo pierwsze to jest e, ten, nagro... E, ta. No. Mm, klejnoty.
A nie zadymę?
Nie, klejnoty.
No nie mogę się ruszyć.
Bijemy je! Zabij go! Tak dobrze! Tamten Daryl.
Przecież ja nie gram.
No nie, no miał szansę go zabić.
No zobacz, jak to się... Jak się tu robi Ems. Ems jest zajebista.
Tak, hm, zajebista.
No tak.
No po, po twojemu to jest zabi- zajebista, a, a po mojemu to jest nubem.
Ems.
No.
Ems to jest super postać.
Tak, jest zajebista, no. A kto teraz przed chwilą zginął? Pa, jak tu Jean porabia.
A ile punktów zrobiłem?
Tak, a jak zrobisz fikołka, to będzie śmiesznie. Kurde!
No o, tak porobiłeś dżinem, tak porobiłeś dżinem.
Patrz, pa, on zabił, czyli Daryl.
Tak porobiłeś dżinem.
Daryl tu porabia. Piperka tu porabia.
Gdzie oni się tu pochowali?
Bo Piperka tu porabia! Trzeba tu Piperkę ściągnąć.
No ale żebym przyciągnął?
No nie umiem, bo ona taka szybka. Patrz, będzie remis. Nie wierzę.
Niemożliwe. Nie będzie remisu.
Zero remis. O nie!
Rób...
Nie! Proszę!
Nie, no dałeś taki...
Mówiłem, że wziąć Pena albo Piperkę.
No to sobie weź peny.
Oh, Jezus, ja bym chciał, żebyś zrobił fikołka.
Tak no przegramy, bo to jest niemożliwe, żebym fikołka zrobił.
A jak zrobisz fikołka na jednym, na ostatnim przegraniu, no to...
Tak.
To będziesz koksem normalnie.
No ale nas pojechał.
Mogłem wziąć.
Mogłem też wziąć tego. Jackie, zapomniałem, że Jackie tu mam na tym koncie.
No i gdzie jest ta twoja Piperka? Penny znaczy?
No tu jest, no łaży no! A tu jest, ale tu jest Jackie, ona jest tu najlepsza. Po coś kurde nie wziął y, debilu tego.
Debilu? Debilu powiedziałeś? Debilu. Janek.
Dobrze. Kurde! Jakbyś mógł nie brać tego, tej e, najgorszej, to bym był szczęśliwy. Bum, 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 bum.
No.
Patrz, patrz już co się robi. Mm, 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 mm. Patrz, wygramy to, realne.
Realne.
Patrz, wygramy to, jaki? Mm, nie wygramy. Przecież ona miała tak dużo.
Nie.
Przecież ta Jackie miała tak mało. Tak miało życie mało. Po co się nie...
No i po co tam idziesz sam? Na wszystkich trzech. Może byś poczekał na mnie, co? Tak, idź na wszystkich trzech sam. To na pewno wygramy.
Dawaj! Jesteś najlepszy, wierzę w ciebie. Wierzę w ciebie. Jezus, lagi mam.
Na razie przegramy. No, przegraliśmy już to. Przegraliśmy. To nie muszę robić fikołka.
Szkoda. To już wolę na sam koniec, żeby moja wieżyczka buchnęła.
Nie. I wywaliło mi nagrywanie. I koniec rozgrywki.
Jeszcze dobijemy mi do osiem bita, dobra?
Nie, no niestety musimy kończyć.
Proszę.
Przegraliśmy wyzwanie mistrzowskie.
Ej, czekaj, da się jeszcze raz?
Rozwaliło mi nagrywanie, więc nie możemy nic zrobić. E, otworzymy skrzynkę? Nie, nie otworzymy skrzynki.
Dobra, otwieram.
Dobra, kończymy ten odcinek.
A możemy dobić do bita? Bo mi brakuje siedemnaście.
Na razie. Elo.
Pa.